Mały Żeglarz. Podcast dla wielkich, małych odkrywców. Ahoj, moi mali żeglarze. Dzisiaj w naszą żeglarską podróż zapraszam Was do Europy. Stary kontynent, bo tak mówimy o Europie, otacza mnóstwo mórz. Jeśli spojrzysz na mapę, zobaczysz, że od północy Europę otaczają zimne morza, a wśród nich nasze ukochane Morze Bałtyckie. Na zachodzie znajdują się morza groźne i niebezpieczne, na wschodzie morza, które żeglarze znają już od starożytności, a na południu morza ciepłe i błękitne. I właśnie tutaj, na południu, wśród słonecznych wysp Grecji roztaczają się piękne morza. Morze Jońskie, Morze Egejskie i Morze Śródziemne. Są one tak niezwykłe, że właśnie tutaj, w ich głębi, postanowił zamieszkać Posejdon. A kim jest Posejdon? Dawno, dawno temu greccy żeglarze wierzyli, że Posejdon jest bogiem mórz i oceanów i że od jego nastroju zależy wszystko to, co dzieje się na morzu. Kiedy Posejdon był spokojny i w dobrym humorze, morze kołysało się delikatnie, wiatr wiał łagodnie, a żeglarze mogli bezpiecznie płynąć do celu. Ale gdy Posejdon się gniewał, fale rosły jak góry, wiatr wył, a burze szarpały żaglami. Wtedy każdy żeglarz wiedział, że trzeba Posejdona o litość prosić. Posejdon miał potężny trójząb, którym poruszał fale i tworzył burze. Mieszkał w pięknym pałacu na dnie morza, zbudowanym z korali, pereł i błyszczących muszli. Wokół pałacu pływały delfiny, koniki morskie i syreny. Żeglarze bardzo szanowali Posejdona i bardzo bali się jego złości. Dlatego, zanim wypłynęli w morze, zawsze zatrzymywali się na brzegu i składali Posejdonowi dary. Wrzucali lub wlewali do morza jakieś upominki. Mogły to być muszle, piękne kamyki, koraliki, trochę oliwy lub parę kropel wina. I szeptali: Posejdonie, królu mórz, ześlij nam pomyślne wiatry i bezpiecznie doprowadź nas do celu. Dziś wiemy, że pogoda na morzu nie zależy od humorów Posejdona, ale od wiatru, ciśnienia i prądów morskich. Mamy meteorologów, którzy potrafią pogodę przewidzieć i powiedzieć żeglarzom, kiedy mogą spodziewać się słońca, a kiedy muszą przygotować się na burzę. Ale mimo to żeglarze wszystkich mórz i oceanów mają pewien zwyczaj.
Zanim oddadzą cumy, czyli zanim wyruszą w podróż, proszą Posejdona, inaczej zwanego Neptunem, o pomyślne wiatry. A kiedy szczęśliwie dopłyną do portu, zawsze dziękują mu za cudowne ocalenie. Bo prognozy prognozami, ale i z morzem, i z Bogiem mórz zawsze warto w zgodzie żyć. Znajdź nas na małyżeglarz.pl.